Marta Conway, Uśmiech Emisi. To jest bajka dla tych dzieci, co gdy nawet słońce świeci, zapraszając do zabawy, ciągle mają ważne sprawy. Opowiem wam o Gabrysi, która strasznie się bała, żeby koleżanka misia jej nie zabrała. Więc siedziała raz Gabrysia, tuląc mocno swego misia. Nieśmiało podchodzi do niej Emisia. Czy mogę pożyczyć od ciebie misia? Pobawimy się razem, Gabrysiu miła, bo nie chcę, byś tutaj smutna była. Gabrysia wrogo na nią spojrzała i widzi uśmiech na twarzy Emisi. I choć normalnie by nie powiedziała, to kruszy się serce małej Gabrysi. Myśli, ona nie chce przecież zabrać mi misia. Przełamała się Gabrysia i mówi skromnie: Czy chcesz się ze mną pobawić? Emisia na to: Oczywiście, chcę ci radość sprawić. Obie będziemy miały zabawę i nikt nie będzie smutny. Gabrysia zdaje sobie sprawę, że ona ma rację. Patrzy na misia. Zrobimy ci kolację. I idą wesoło razem. Gabrysia się otwiera i z uśmiechem pożycza misia, do zabawy się zabiera. Potrzymaj misia, Emisiu miła, bo on jest smutny. A ty swym uśmiechem dzisiaj sprawiłaś, że wieczór stał się lepszy, nie taki okrutny. I już się bawią obie dziewczynki, więc gdy widzisz smutne minki, pomyśl, pewnie jest samotna. Podejdź, uśmiech jej podaruj, zaproponuj jej zabawę. Zostań jego przyjacielem. Może zmienisz jego życie, będzie znaczyć to tak wiele.
Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to bardzo proszę, żebyście mi dali pod filmikiem lajka, jakiś miły komentarz, to bardzo mnie motywuje do dalszej pracy. I bardzo proszę o subskrypcję mojego kanału. To jest dla mnie teraz niezbędne, bo YouTube zaczyna pracę dopiero po 1000 subskrypcjach. Współpracować zaczyna, więc jeśli byście chcieli mnie wesprzeć, to dziękuję bardzo z góry. Pa, pa!